Witam pana, panie premierze. Nazywam się ZbigniewStefanik i jestem niezależnym dziennikarzem. Jestem osobą niewidomą. Jestem obywatelem Polski, jestem patriotą, jestem osobą, która troszczy się o losy mojej polskiej ojczyzny. Mam podwójne obywatelstwo polskie i francuskie, a więc jestem obywatelem Polski, obywatelem Francji, jestem Polakiem z podwójnym obywatelstwem, jestem Europejczykiem. Jestem świadomy sytuacji międzynarodowej, to moja praca, ponieważ zajmuję się analizą i prognozami tego, co się może wydarzyć. Jak również zajmuję się relacjonowaniem wydarzeń z Francji, nie tylko w polskich mediach. No więc mamy propozycję, którą złożył pana rząd. Propozycję dotyczącą przeszkolenia polskich obywateli na wypadek zagrożenia z zewnątrz. Jest to dobry krok w dobrą stronę. Oceniam tę inicjatywę bardzo dobrze, ponieważ my takiego przeszkolenia potrzebujemy. Kłopot polega na tym, nie tylko w Polsce zresztą, że nowoczesne społeczeństwa nie mają w ogóle pojęcia o tym, jak zareagować w sytuacji kryzysowej. Kiedy mamy na przykład wypadek samochodowy, większość z nas wychodzi z auta, robi zdjęcia, natomiast nie pomaga, po prostu nie wie, jak pomóc. My nie mamy wiedzy absolutnie dotyczącej tego, jak pomagać, jak się zachować, kiedy coś dzieje się złego i to powinno się zmienić. Tak więc takie przeszkolenie jest niezbędne. Nie tylko gesty pierwszej pomocy, ale również jak zachować się w przypadku ataku, jak chronić siebie, swoich bliskich, jak chronić ludzi, którzy są wokół nas, no i wreszcie jak walczyć, jak stawić opór przeciwnikom. Ale przecież wojna nowoczesna to nie tylko pole bitwy, takie tradycyjne, to nie tylko broń palna, mundur i walka wręcz, to również wojna w cyberprzestrzeni, to również wojna z dezinformacją, to również potężna logistyka, to analizy, prognozy, strategia. Tym wszystkim jest nowoczesna wojna. Natomiast trzeba sobie zdać sprawę z tego, że my jako Polska mamy ograniczony potencjał ludzki. Jest nas 38 milionów w Polsce, mniej więcej, około 10 milionów za granicą. Wszelkie prognozy demograficzne wskazują na to, że będzie nas coraz mniej w najbliższych latach i nie ma na razie jakiegoś pomysłu na to, żeby te dla nas negatywne trendy demograficzne odwrócić. A więc Polska nie może sobie pozwolić na to, żeby zmarnować jakikolwiek potencjał ludzki, który posiada. Natomiast faktem jest, że Polska nie wykorzystuje w pełni swojego potencjału, jeśli chodzi o planowanie naszej polskiej obronności. Takim potężnym potencjałem są kobiety. O tym zaczyna się mówić, a więc warto, aby na równi z mężczyznami kobiety były również szkolone, mobilizowane, czy też aby należały do rezerwy strategicznej w razie potencjalnego ataku na Polskę. Kobiety są pełnowartościowymi żołnierkami, zresztą udowodniły to nie raz i nie sto, i nie tysiąc. Niestety wiele państw pozbawia się tego potencjału. Warto więc, żeby Polska nie pozbawiała się potencjału, jakie stanowią kobiety. I tu nie chodzi o to, żeby być politycznie poprawnym, czy żeby robić propagandę albo marketing polityczny, to chodzi o fakt. Znaczy kobiety są pełnowartościowymi bojownikami, wiele wnoszą i muszą być również wcielone do armii, jeśli zaszłaby taka potrzeba. Natomiast o tym się mówi, tak więc to nie jest jakiś nowy temat, o tym się coraz więcej mówi, bardzo dobrze. Jednakże Polska ma kolejny potężny potencjał, którego nie wykorzystuje, niestety. Tym potencjałem są osoby niepełnosprawne. Wiele osób niepełnosprawnych jest de facto pełnosprawnych zawodowo. Niestety osoba niepełnosprawna jest w dużej mierze dlatego niepełnosprawna, ponieważ to społeczeństwo z niej robi osobę niepełnosprawną. I ta osoba ze względu na różnego rodzaju uprzedzenia, społeczne uprzedzenia, po prostu jest wykluczona zawodowo. I to jest wielki błąd. To się zmienia powoli, ale się jednak zmienia. Natomiast my w Polsce nie mamy czasu na to, aby zmieniać mentalności przez 100-200 lat. My potrzebujemy ludzi tu i teraz. I ja tutaj występuję jako osoba niewidoma. Chciałem podkreślić, że reprezentuję tylko i wyłącznie siebie. Mówię na podstawie swojego własnego doświadczenia, nie jestem przedstawicielem żadnego stowarzyszenia, żadnej organizacji, mówię tylko i wyłącznie o sobie i reprezentuję tylko i wyłącznie siebie. Natomiast zapewniam pana, panie premierze, i wszystkich słuchaczy tego nagrania, że jako osoba niewidoma jestem osobą pełnosprawną zawodową i to powoduje, że nie tylko mogę, ale chcę. Czy może inaczej, nie tylko chcę, ale mogę bronić swojej ojczyzny. Jestem absolwentem Instytutu Studiów Politycznych w Strasburgu. Jestem również absolwentem College of Europe w Natolinie, tej samej uczelni, którą Rafał Trzaskowski, kandydat na prezydenta RP, prezydent Warszawy, skończył 12 lat przede mną. Również pracuję jako analityk, jestem dziennikarzem, komentowałem wydarzenia z Francji, nie tylko zresztą, dla większości polskich mediów, właściwie dla wszystkich większych polskich mediów. Robię analizy, robię prognozy, mam konkretne kwalifikacje i uważam, że jako osoba niewidoma mógłbym się w pełni przydać w zakresie obronności naszej ojczyzny. I ktoś powie, no tak, ale przecież nie będziesz latał z kałachem po polu, tak? Czy po podwórku, po polu bitwy.
Tutaj również bym polemikował, ponieważ osoba niewidoma może się nauczyć strzelać. Mamy coraz więcej klubów strzeleckich dla osób niewidomych, ale nie w tym rzecz, nie chciałbym w ogóle otwierać tej polemiki. A więc załóżmy nawet, że tak jest, że osoba niewidoma nie będzie latała z tym przysłowiowym kałachem, nie będzie strzelała do wrogów, okej. Co nie zmienia jednak, że jest mnóstwo, całe mnóstwo różnych kwestii zawodów i elementów obronności, gdzie osoba niewidoma może być w pełni wartościowa. To jest cała logistyka, w której osoba niewidoma może brać przecież udział. To są przecież wszystkie gesty pierwszej pomocy, to są rehabilitacje osób powypadkowych, osób, które są po ranach, które są na etapie leczenia. Przecież wiele osób niewidomych pracuje jako fizjoterapeuci, ale dzisiaj instrumenty elektroniczne powodują, że osoba niewidoma jest absolutnie w pełni sprawna zawodowo. A więc jeśli chodzi o na przykład zwalczanie cyberprzestępczości czy walki w cyberprzestrzeni z dezinformacją czy działaniami wrogimi, osoba niewidoma jest w pełni sprawna i w pełni w stanie taką walkę podjąć. Tak więc dzisiaj osoba niewidoma jest w stanie pracować na równo właściwie z osobą widzącą w wielu kwestiach. Niestety, osoby niewidome są nadal wykluczane z obronności. Osobiście również mam książeczkę wojskową, polską książeczkę wojskową. Mam wpisaną w tą książeczkę niezdolny do służby wojskowej. Szkoda. Ubolewam nad tym, ponieważ zakłada się, że osoba niepełnosprawna z góry jest niezdolna do służby wojskowej, a to jest błąd, ponieważ, tak jak już mówiłem, osoba niewidoma może być potrzebna i bardzo przydatna w różnych kwestiach. Na przykład osoby niewidome mają trochę inny sposób postrzegania pewnych rzeczy. Potrafią analizować wydarzenia z różnych stron. Niejako nie przywiązując się do aspektów wizualnych, widzą pewne rzeczy inaczej. Osoba niewidoma de facto widzi, tylko że widzi inaczej. I to spojrzenie osoby niewidomej bardzo wiele wnosi na wydarzenia, czy analizę tych wydarzeń. Tak więc osoby niewidome mogą tak naprawdę brać udział w różnych działaniach i powinny być do tego dopuszczane. No niestety społeczne uprzedzenia, jak również pewna mentalność, która nadal pokutuje, powoduje, że osoba niewidoma jest uznawana po prostu za niepełnosprawną, no i to powoduje, że jest wykluczana z wielu, wielu dziedzin życia. I to jest błąd, dlatego że wykluczając osobę niewidomą, de facto państwo pozbawia się pewnego potencjału, który jest dla państwa niezbędny w sytuacji, gdzie faktycznie doszłoby do wojny. A jeśli dojdzie do wojny, to wszyscy będą potrzebni. I w sytuacji, gdzie Polska faktycznie ma ograniczony potencjał ludzki, to powinna de facto przewidzieć swego rodzaju Pospolite ruszenie w sensie pozytywnym, czyli zmobilizować wszystkie możliwe talenty, wszystkie możliwe umiejętności tam, gdzie to jest możliwe i wychodzić poza schematy, ponieważ faktycznie dzisiaj takie nagranie jak moje, czyli stwierdzenie, że osoba niewidoma może brać udział w obronności, tak czy na przykład być nawet żołnierzem, to jest pewne wyjście poza schemat. Natomiast jest to po prostu potrzebne, ponieważ zaciągnięcie osoby niewidomej do armii to nie jest tylko jakiś gest polityczny, jakaś walka z dyskryminacją, to jest po prostu danie sobie wartości dodanej, tak? To jest po prostu, to jest atut. Osoba niewidoma jest atutem w wielu aspektach i jest to błędem, już nawet nie chodzi o dyskryminację, ale jest to błędem z punktu widzenia możliwości obronności, wykluczenie takich osób. Taka osoba niewidoma może służyć swojej ojczyźnie. I oczywiście, tak już mówiłem, ja tutaj występuję w swoim własnym imieniu, natomiast jestem przekonany, to jest mój prywatny pogląd, ale będę tego poglądu bronił, że wiele osób niewidomych, podobnie jak ja, nie tylko może, ale również chce brać udział w obronie swojej ojczyzny. I jestem przekonany o tym, że wiele osób niewidomych, podobnie jak ja, nie tylko chce, ale może walczyć o Polskę, bo w wielu dziedzinach po prostu jesteśmy potrzebni i możemy się przydać. Jako analitycy, jako profilerzy, jako strategzy, jako pracownicy różnych branż logistycznych, jako żołnierze w cyberprzestrzeni. To wszystko jest dzisiaj w zasięgu możliwości osoby niewidomej. A więc warto przy planowaniu szkoleń społeczeństwa, bo to chodzi o to, żeby przeszkolić społeczeństwo, aby uwzględnić również osoby niepełnosprawne, które są potężnym potencjałem. Z pewnością jest tak, że nie każdy pełnosprawny może służyć, to jest oczywiste. Natomiast warto nie wykluczać tej grupy tak po prostu a priori, ponieważ uznaje się ich za niepełnosprawnych. To jest błąd. W ten sposób pozbawia się dużego potencjału ludzkiego, a Polska po prostu nie jest na takim etapie, gdzie może się po prostu pozbawiać na własne życzenie ludzi, którzy mogą być Polsce potrzebni na rzecz jej obronności. A więc, panie premierze, bardzo proszę o przeanalizowanie tego, o czym mówię. Osoby niewidome walczą dzisiaj o integrację w społeczeństwie. Ta walka idzie w Europie, można powiedzieć, lepiej lub gorzej. Natomiast w czasie pokoju to są kwestie, można powiedzieć, o których można rozmawiać na spokojnie, oceniać poziom tej integracji. Jednak my teraz nie mamy czasu, tak? Jakby nie mamy czasu i trzeba po prostu brać potencjał ludzki i kapitał ludzki tam, gdzie on jest. Jeśli mamy realny potencjał, realną grupę, która coś wnosi i która chce coś wnieść, grupę zmotywowaną, która chce udowodnić, że coś potrafi i po prostu oczekuje szansy, to warto tej grupie dać szansę. Tak więc myślę, że warto rozważyć to, o czym mówię. Warto pomyśleć na serio o tym, jak zintegrować osoby niepełnosprawne w cały system obronności Polski. Ci ludzie się mogą przydać, oni są potrzebni. Po prostu trzeba dać tym ludziom szansę.
Ze swojej strony chciałbym zapewnić, że jestem gotów i czułbym się wręcz zaszczycony, jeśli zostałbym do takiej służby powołany. Jak już mówiłem, mam legitymację wojskową. Ta legitymacja wojskowa niestety wskazuje na to, że jestem niezdolny do służby wojskowej. Jest to niezgodne z prawdą, no ale takie jest prawo, tak to wygląda. Mam nadzieję, że to zostanie zmienione. Jestem w stanie pomóc w stworzeniu takiego mechanizmu, takiego modelu, który faktycznie umożliwiałby przeszkolenie społeczeństwa, przygotowywanie społeczeństwa na ewentualność jakiegoś ataku z zewnątrz, ponieważ tutaj trzeba ludzi przygotować nie tylko logistycznie, ale również trzeba dać im pewną odporność społeczną. Po prostu ludzie muszą mieć poczucie, że wiedzą, co zrobić, jak to się wydarzy, bo kiedy człowiek czuje, że wie, co może zrobić i ma wpływ na coś, to z pewnością jest o wiele skuteczniejszy niż w sytuacji, gdzie czuje się jako przedmiot danej sytuacji. Podmiotowość właśnie wynika z wiedzy. Wiedza wynika z przeszkolenia i warto te programy tworzyć tak, żeby jak najwięcej ludzi było przeszkolonych na wypadek wojny. Czy służba obowiązkowa jest dobrym pomysłem? Znaczy, ja osobiście uważam, że zasadniczo tak, choćby z jednego powodu. Taka służba wojskowa, ona integruje społeczeństwo. Ona powoduje, że ludzie uczą się pracować w grupie, uczą się również pewnej dyscypliny, uczą się przestrzegać reguł, zasad. To zasadniczo jest dobre, tylko że to po prostu kosztuje. A tu chodzi o to, żeby przygotowywać społeczeństwo tak, żeby ograniczać koszty, bo my potrzebujemy pieniędzy na uzbrojenie, ale również tak, żeby to było sensowne i skuteczne, tak? A więc ten model szwajcarski zdaje się być ciekawym modelem, ciekawą opcją. Być może również model izraelski jest do rozpatrzenia. Być może jest to jakiś pomysł, żeby każdy, kto może miał po prostu u siebie w domu plecak z bronią i był gotowy do powołania w każdej sytuacji, w każdym momencie. To jest dobre rozwiązanie. Natomiast do tego trzeba dodać po prostu sięgnięcie po tych ludzi, po których nikt nie sięga, tak, w innych państwach, czyli właśnie niepełnosprawnych. To jest potężna grupa ludzi. Ci ludzie mogą się przydać. Na różnych płaszczyznach mogą się przydać i to nie jest temat tabu. Znaczy, to nie jest tak, że niepełnosprawni chcą być niepełnosprawnymi. Tak, ci ludzie chcą tak naprawdę być potrzebni i mogą być potrzebni. Po prostu trzeba dać tym ludziom szansę. Pamiętajmy, że wiele osób niepełnosprawnych jest tylko dlatego niepełnosprawnych, ponieważ państwo postanowiło, że są niepełnosprawni, albo dlatego są niepełnosprawni, bo społeczeństwo z nich zrobiło niepełnosprawnych, bo uznaje się ich do niezdolnych do pracy, co jest nieprawdą. Mam takie wrażenie, że prawo w ogóle i postrzeganie społeczeństwa niepełnosprawnych gdzieś zatrzymało się 50 lat temu i ten sposób postrzegania osób niepełnosprawnych, to dotyczy osób niewidomych, już nie jest zgodny z tym, co dzisiaj realnie osoba niewidoma potrafi. Natomiast społeczeństwo Świadomość społeczna, wiadomo, zmienia się powoli i nie potrafi dogonić za techniką, za zmianami realnymi, ale warto jednak, żeby rząd za tymi technikami potrafił podążać i potrafił zdać sobie sprawę z tego, jakiego potencjału się pozbawia. A więc w sytuacji, gdzie nasz potencjał jest ograniczony, mówiłem o tym wielokrotnie, powiem teraz jeszcze, my musimy sięgać tam, gdzie można sięgać. Tam wszędzie, gdzie można sięgnąć, trzeba to zrobić, ponieważ Polska nie może sobie pozwolić na to, żeby stracić choć jedną osobę, która może się przydać w naszej obronności, tak? I mam nadzieję, że ten apel trafi do kogoś, tak? Że ktoś to usłyszy i że ktoś się tym zainteresuje, bo uważam, że osoby niewidome są potrzebne, chcą być potrzebne i ja mogę służyć, chcę służyć swojej ojczyźnie. Ten kanał, który stworzyłem, prowadzę go sam za sprawą swojego telefonu, statywu i nas jest jeden, że tak się wyrażę, w naszym zespole, bo często dostaję gratulacje w związku z działalnością mojego zespołu, więc nas jest jeden i sobie z tym radzę. I jakoś to wygląda. Uważam ten kanał za właśnie wkład w społeczeństwo, przekazywanie pewnej wiedzy, pewnych analiz. Natomiast mógłbym to robić przecież dla państwa, tak? Mógłbym to robić dla wojska, dla państwa, dla służb. Osoby niewidome zresztą historycznie, jeśli spojrzymy na to, jaki jest ich wkład, choćby w ruchu oporu, mnóstwo osób niewidomych służyło w ruchach oporu. Zbierały te osoby informacje, były właściwie niewidoczne, tak? Nikt nie zwracał uwagi, te osoby zbierały informacje dla wojska, dla państwa, do ruchu oporu. Przykładów we Francji jest wiele, w Polsce również, a więc osoby niewidome już udowodniły w przeszłości, że są przydatne w momencie wojny. Natomiast tutaj tych dziedzin jest bardzo wiele. Analiza informacji, prognozy, strategia, jak również wszelkie działania właśnie w cyberprzestrzeni, wreszcie kwestie informacyjne, no i kwestie logistyczne, kwestie medyczne. Osoba niewidoma jest naprawdę pełnosprawna, pełnowartościowa zawodowo i armia de facto pozbawia się pewnego potencjału, traci tak naprawdę na tym, że się osoby niewidome zwyczajnie z góry skreśla. Mam nadzieję, że to się zmieni. Ze swojej strony, powtórzę raz jeszcze, chcę służyć swojej ojczyźnie, mogę służyć swojej ojczyźnie, chcę bronić swojej ojczyzny, mogę bronić swojej ojczyzny i chcę się włączyć w budowanie takiego systemu, który spowoduje, który sprawi, że jak najwięcej osób po prostu będzie zaciągniętych do tego, żeby ojczyznę swojej bronić. Najlepsi są tak naprawdę ochotnicy. To oni tworzą system, to oni tworzą różnego rodzaju mechanizmy.
I nie warto ludzi zniechęcać, a więc jeśli jest grupa ludzi, tak zwanych ludzi chcących, ludzi chętnych, to warto dać im szansę. I mam nadzieję, że no, Polska będzie tym pierwszym państwem, która da szansę niepełnosprawnym w zakresie swojej obronności. Mam nadzieję, że ktoś usłyszy mój apel. Mam nadzieję również, że jakieś osoby niewidome do niego się przyłączą, ponieważ osoba niewidoma jest w pełni wartościowa zawodowo. Tak naprawdę osoba niewidoma widzi, tylko że widzi trochę inaczej. A kto wie, czy osoba niewidoma niekiedy nie widzi więcej od osoby widzącej. Warto więc, aby tego potencjału, który stanowi osoba niewidoma, państwo się nie pozbawiało, zwłaszcza w sytuacji, gdzie faktycznie Polska ma ograniczony potencjał ludzki, a zagrożenie nie jest teoretyczne, tylko jest realne. Zachęcam więc państwa jako rząd, żebyście zastanowili się nad tym, o czym mówię, i żebyście nie pozbawiali Polski ani polskiej armii tego potencjału, jaki stanowi grupa osób niepełnosprawnych, w tym osoby niewidome. Zachęcam również osoby niewidome, które słyszą to nagranie, żeby przyłączyły się do tego apelu, ponieważ myślę, że warto, żeby nasz głos był usłyszany. Warto, żeby nas usłyszano i żeby dano nam szansę. Dla osób niewidomych to byłaby szansa brać udział w takim przeszkoleniu, być również szkolonym. To jest szansa z pewnością na dalszą integrację. Natomiast dla państwa jest to atut, tak? Ponieważ jesteśmy atutem, potencjałem niewykorzystanym. A więc kobiety oczywiście jak najbardziej, ale niepełnosprawni również, bo jest to potencjał, o którym się zapomina i mam nadzieję, że to się zmieni. Z mojej strony, jeśli mógłbym pomóc w czymkolwiek w organizowaniu takiego systemu, jestem do pełnej dyspozycji. Podkreślam, że nie oczekuję żadnego wynagrodzenia, żadnej rekompensaty. Jak również uznaję, że służba mojej ojczyźnie jest nie tylko obowiązkiem, ale przywilejem, no ale po prostu chciałbym, żeby ktoś dał mi szansę na to, aby tego przywileju doznać i dał mi szansę na to, aby mógł swój obowiązek spełnić. Mam nadzieję, że rząd pana premiera Tuska będzie tym pierwszym rządem, który uzna, zrozumie i zagospodaruje osoby niepełnosprawne, które naprawdę mogą być potężnym potencjałem, którego to wiele państw no niestety pozbawia się. Mam nadzieję, że Polska będzie pierwszym państwem, które po prostu zejdzie z tej drogi i da osobom niewidomym to, czego tak naprawdę wiele nie chce im dać, czego się im odmawia, czyli po prostu szansę na to, żeby oni mogli udowodnić, że są pełnosprawni i naprawdę niezwykle pełnosprawni zawodowo. Dziękuję bardzo.